Dzień dobry, mam na imię Kasia i dzisiaj będę miała z Wami lekcję WF-u. Dzisiaj będziemy chcieli nauczyć się kroku podstawowego walca angielskiego, wolnego, pięknego, dostojnego walca, ale zanim przejdziemy do części głównej naszej lekcji, czyli nauki tańca, zapraszam Was do krótkiej rozgrzewki, która przygotuje nasze ciało do dalszego ruchu. Zapraszam gorąco, włączę muzykę, żeby przyjemniej nam się ćwiczyło. Super! I zaczynamy. Lewy bark zaczyna krążyć w tył. Świetnie. Tak jest. Obszerne ruchy. I do przodu. Przez całe zajęcia starajcie się mocno napinać brzuchy. Świetnie. I drugi bark do tyłu. Super. Dzięki temu, że uczymy się tańca, poprawia się nasza koordynacja i w drugą stronę. A dzięki temu chłopaki, którzy nie mają zbyt wielkiej ochoty tańczyć, mogą właśnie poprawić koordynację raz jeden, raz drugi w tył i dzięki temu jeszcze lepiej grać w gry zespołowe, na przykład w piłkę nożną. Także jest to bardzo ważna sprawa i krążymy do przodu. Świetnie. Mam nadzieję, że dobrze Wam czas płynie w domkach. Już za niedługo wakacje. Wspaniale. Super. I całe wyprostowane ręce w tył. Super. Tak jest. I w przód. Świetnie. Trzymaj brzuch. Super. I tylko przedramiona. Próbujemy trochę maszerować. I w drugą stronę. I nadgarstki. Moja psinka też chce z nami chyba potańczyć. A jednak nie. I w drugą. Super. Przechodzimy do truchciku. Super. Przy okazji poprawimy trochę naszą kondycję. Ale myślę, że macie świetną kondycję. I twisty. Ha, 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 ha. Mocno, mocno. Nie odpuszczamy, rozgrzewamy się.
Mocna kontra rąk, mocny brzuch, barki ściągaj w dół, łopatki złączone, super. Ćwiczyć czy nie ćwiczyć? Powiedziała Kofi. Oto jest pytanie. I raz jedna, raz druga, noga w górę, a dokładnie mówiąc kolano. Świetnie. Jeszcze. Super. I młyneczek. Nogi do przodu, prawa, lewa. Jeszcze chwileczka. Jeszcze moment. Super. I stajemy w rozkroku, ręce góra, dotknij podłogi. Staraj się, żeby twoje kolano nie wybiegało przed stopę, przed paluchy. Świetnie ci idzie. Jeszcze tylko 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Cudownie. Krążenia bioderek. Super. I w drugą. Pewnie jeszcze o tym nie myślicie, ale jak pójdziecie do kogoś na wesele, będziecie mogli być ekspertami. Ręce szeroko. Dotykamy lewej stopy i prawej, ponieważ podczas pierwszego tańca pary bardzo często właśnie wybierają walca na swój pierwszy taniec. To kiedyś myślę przed Wami, a jak już w najbliższym czasie, jak będziemy mogli wychodzić z domu, pójdziecie na wesele, będziecie ekspertami. Czy tańczą wszystko dobrze? Jeszcze nadgarstki dogrzejmy, staw skokowy troszeczkę pokrąży. Świetnie. I druga. Pięknie. Wielkie brawa dla Ciebie. Pierwszą część masz już zaliczoną. A teraz przejdziemy sobie do nauki walca. Właśnie włączył nam się wolny, spokojny utwór, ale na moment go jeszcze wyłączę, ponieważ chciałabym, żebyśmy najpierw nauczyli się kroku podstawowego. Zanim przejdziemy do nauki, chciałabym, żebyśmy uzgodnili, że moja Prawa, tak, to jest wasza lewa, moja lewa to jest wasza prawa. Więc będę starała się, będąc do Was przodem, wykonywać wasze odbicie lustrzane. Super. Prawa noga zatem wasza, przygotowana i wykonamy sobie wszyscy krok w przód. Ok? Krok w przód, pięknie. Teraz zrobimy krok w bok, tak żeby stopa stała obok drugiej stopy, w rozkroku, tak? I prawa noga dołącza do lewej. Super. Teraz lewa noga w tył raz, prawa noga w bok dwa, dołącz trzy. Walc angielski jest też nazywany czasem kwadratem, ponieważ rysuje się właśnie takie kwadraciki, wykonując kroki. Zacznijmy jeszcze raz. Prawa noga zaczyna do przodu raz. Lewa noga w bok dwa, dołącz trzy. Przechodzimy sobie na lewą do tyłu raz, prawa w bok dwa, dołącz trzy. Zwróć uwagę, że cały czas przemieszczamy się na przemian stronnie, czyli cały czas raz prawa, raz lewa. Prawa rusza do przodu, lewa w bok, to prawa dołącza, lewa w tył, prawa w bok i dołącz. Świetnie. Spróbujmy teraz, kiedy jestem do Was tyłem. Zaczynamy od prawej nogi teraz wszyscy. Prawa w przód, lewa w bok i dołącz. Lewa w tył, prawa w bok i dołącz. Jeszcze raz noga prawa w przód. Raz, w bok dwa, dołącz trzy, lewa raz, dwa i trzy. Prawa do przodu. Raz, dwa, trzy, lewa w tył, raz, dwa, trzy. Pięknie. Słuchajcie, na szczęście macie funkcję przewijania. Gdyby było troszeczkę dla Was za szybko, zawsze możecie cofnąć troszeczkę nagranie i poćwiczyć wiele razy, wiele razy, żebyście do perfekcji mogli sobie opanować, a potem dostać piątkę, a może nawet szóstkę z walca angielskiego. Zaczynamy sobie jeszcze raz. Prawa noga do przodu raz, lewa w bok dwa, dołącz trzy, lewa do tyłu raz, prawa w bok dwa i dołącz trzy.
Bardzo ważną rzeczą w walcu, zarówno wiedeńskim, jak i angielskim, a dzisiaj uczymy się angielskiego, jest unoszenie i opadanie. I teraz będziemy chcieli się właśnie na tym troszeczkę skupić, żeby ten nasz krok naprawdę dobrze się prezentował. Ale oprócz unoszenia i opadania cały czas myślimy o tym, żeby plecy były proste, brzuch był wciągnięty, łopatki ściągnięte, ok? Bo wtedy nasza postawa w tańcu jest naprawdę dobra. Więc prawą nogą zaczynam do przodu i tak w skrócie mówiąc mogę powiedzieć, że będę wykonywała ten krok pięta, palce, palce, pięta, palce i palce. Wycofuję do tyłu lewą nogą, pamiętacie? Na piętę, raz, wychodzę na palce dwa i trzy. Jestem na palcach. Tyle jestem na palcach, żeby to nie burzyło naszej równowagi. Wiem, chłopaki, że nie chodzicie na szpilkach i dobrze. W związku z tym utrzymywanie równowagi na palcach na pewno nie jest dla Was najbardziej klarowną sprawą. W związku z tym, ile wyjdziecie, tyle wyjdziecie. Byle delikatnie zaznaczyć to unoszenie i opadanie. Czyli idziemy sobie pięta, palce, palce, lewa do tyłu, pięta, palce, prawa do przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W dół, w górę, w górę, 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 dół, góra, góra, dół, góra, góra. Super, czyli pięta, palce, palce. Jeszcze raz to samo, ustawię się do Was tyłem. Zaczynamy wszyscy od prawej nogi do przodu. Przygotowani do startu? 3, 2, 1 i dół, góra, góra, dół, góra, góra, pięta, palce, palce, pięta, palce, palce, pięta, palce, palce, pięta, palce, palce. Cudownie! Mam nadzieję, że macie to złapane. Super, ekstra. Ja włączę tą muzyczkę właśnie walcową. Ona składa się, tak pokrótce mówiąc, z trzech uderzeń. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ponieważ walc tańczy się do muzyki, Na 3/4. Mamy 3 kroki, 3 uderzenia, więc wszystkie kroki będziemy wykonywać sobie do tej muzyki w jednym tempie. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Do przodu, w bok, dołącz, do tyłu, w bok, dołącz. Pięknie. Włączmy zatem muzykę i spróbujemy sobie teraz właśnie z tą muzyką wykonać ten krok. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Właśnie w tym tempie będziemy wykonywać sobie kroki. Zaczynamy prawą do przodu, a lewa do tyłu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, jeden i prawa w przód, lewa w tył, prawa w przód, lewa w tył. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Napnij brzuch, ściągnij barki w dół, długa szyja. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pięknie Wam idzie. W dół i w górę. Raz, dwa, trzy. Dół i góra, dół i góra, dół i góra. Bardzo pięknie, super. Jeszcze na koniec chciałabym, żebyście przyciągnęli lewą nogę. Tak delikatnie chociaż rozciągniemy się. Rozgrzani już trochę jesteśmy. Świetnie. I przyciągamy sobie stopę do pośladka, kolano do kolana, druga ręka wychodzi w górę. Super, mam nadzieję, że się nauczyliście tego kroku. Jeżeli nie, to powtarzajcie tą lekcję. Trening czyni mistrza i na pewno będzie super. Przyciągamy drugie kolano. Przez wiele lat uprawiałam sport wyczynowo, więc wiem, że na początku czasem coś nie wychodzi. Ale jeżeli chcemy, to na pewno w każdej dziedzinie osiągniemy sukces, jeżeli będziemy wkładać do tego serducho Przyciągamy drugą stopę do pośladka, kolano do kolana, przeciwna ręka w górę, mocny brzuch. W każdej dziedzinie osiągniemy sukces, jeśli przyłożymy się do niego, włożymy serce i nie zniechęcimy się na starcie. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Rozluźnijcie ręce, rozluźnijcie nogi i mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem. Przesyłam Wam buziaki i życzę Wam miłego dnia.